Witamy o poranku w Hiszpanii. Zbliżamy się do Gibraltaru. Jest wcześnie rano, troszkę mgły, mgły.
Spowiły miasto.
Tak, ale słońce już wychodzi. I jesteśmy na Gibraltarze. Przejście graniczne. Kontrola paszportów. Jesteśmy już po odprawie paszportowej, po kontroli.
O, jest ten pas. Eee, lotnisko.
Tak, i tutaj przejeżdżamy przez pas lotniska. Widzicie? Tutaj startują i lądują samoloty. W przypadku, gdyby któryś chciał lądować lub startować, ruch samochodowy byłby wstrzymany. Wspinamy się cały czas na górę Gibraltar. Jest cudnie zamglona i ta mgła, tak widać, schodzi coraz niżej. Po drodze są różne punkty, tunele, które można zwiedzać w zależności, jaką opcję biletu się wykupi. Działo zabytkowe i cudne widoki na Gibraltar, na pas startowy i na Hiszpanię. Niestety dzisiaj jakoś jest wyjątkowo zamglone. Nie wiem, czy tutaj w ogóle na tej górze może tak jest. Poranki są takie we mgle, bo tam widać nad miastem już się rozjaśnia. I tak sobie spacerujemy po tej górze gibraltarskiej.
Much. Jest muchot.
Jest właśnie mega dużo much, które tak obsiadają i to jest takie wkurzające. Trzeba się cały czas od nich odganiać. Ale fajne drzewo z szyszeczkami.
Takie fajne tutaj mają kosze na śmieci. Zamykane. Pewnie, żeby małpy nie wyciągały nic ze środka. I widok. A tam siedzi sobie małpka. Te małpy są y, żywym takim y, znakiem Gibraltaru, można powiedzieć. Są to jedyne wolno żyjące małpy w Europie. Dziko żyjące w Europie. I mamy kolejne gibraltarskie małpki. Tu dwie i tu dwie. A tutaj na górze sobie ktoś mieszka. Numer jeden. Wejście i tam ogród. A z tamtej strony widzieliśmy domek. O, tam nawet troszkę dach przebija. Także nawet tu domy mieszkalne są. Flaga powiewa. I jest właśnie domek. I w jednym z tych domów jest ogród pełen kaktusów. Wszędzie kaktusy, mega kaktusy. Niektóre są takie mega duże. Tu się zaczyna, a tam się aż kończy. W tej chwili przejazd dla samochodów jest zablokowany. Tutaj jest taki mały samolocik na płycie na środku i będzie właśnie startował na prawo. No niestety tutaj nie zobaczymy, bo nam krzaczki zasłaniają w tą stronę. Póki co nie zwracają na nas uwagi. Zajęte są sobą. Oby tak dalej. Na górę tą można też wyjechać kolejką. Tutaj są linki. A my wybraliśmy opcję pieszą.
I jeszcze taka ciekawostka, to są małpy bez ogonów, czyli makaki, bezogonowe małpy. A góra ta giblartarska ma czterysta trzydzieści metrów nad poziomem morza. Schodzimy już z góry. I jak było? <laughs>
Męcząco, naprawdę męcząco. Dobrze, że nie wali w palnik od rana gorącem, bo ja bym nie wyszedł.
Jest fajnie chłodno, cały czas się tam mgiełka taka delikatna utrzymuje. Słoneczko jeszcze nie wyszło. Zobaczyliśmy małpki,
Ładne widoki.
ładne widoki i schodzimy. Nie doszliśmy co prawda na samą górę, ale po prostu już zrezygnowaliśmy. Te muchy, które atakują cały czas, są bardzo uciążliwe. Jesteśmy zadowoleni z tego, co widzieliśmy. Mamy jeszcze jedną małpkę po drodze, zajęta jedzeniem. I podążamy do zam- zamku Maurów. Gibraltar jest to takie mikropaństwo. Zajmuje powierzchnię sześć i pół kilometra kwadratowego, a mieszka tu mniej niż trzydzieści tysięcy mieszkańców. Tu są takie właśnie bloki mieszkalne. Mają swoje rejestracje na Gibraltarze. Gibraltar posiada status terytorium zamorskiego Wielkiej Brytanii i można się tu właśnie poczuć jak w Wielkiej Brytanii. Krążymy po tych uliczkach wąskich, krążymy i krążymy i próbujemy znaleźć drogę do tego zamku. Nie ma żadnych oznaczeń. Jedynie tutaj żeśmy znaleźli jakieś napisy, jakieś strzałeczki.
Nie kończ jeszcze nagrywania.
Patrzcie, pranie wisi.
Może nam ktoś wytłumaczy, jak oni są w stanie to na środek dać. Ale czym?
Przeciągają linki. Przeciągają linkę. Linka jest ruchoma.
A, okej.
I nad ulicą można na przykład posuszyć swoje spodenki, koszulki. Można? Można.
Przechadzamy się właśnie ulicą Main Street.
Główna ulica w Gibraltarze, ulica Zakupowa.
Sporo jest pozamykanych. Palemki ładne.
Tam właśnie wjeżdża kolejka na górę Gibraltarską. Druga z góry zjeżdża. A tu obok stacji, gdzie wyjeżdżają kolejki, jest ogród botaniczny Alameda, tak się nazywa. Zobaczcie, jaki baldachim nad nami z takich grubych gałęzi. A tu spadają oczywiście liście z boku. Piękny ogród. Warto tu przyjechać, pospacerować, pooglądać, nacieszyć zmysły wzroku, zapachu, bo pięknie pachnie kwiatami.
The only other way to do it is go Sí, sí, en el
I za mną góra Gibraltar, ostatni rzut okiem na górę i wyjeżdżamy z Gibraltaru. Kierujemy się na parking, gdzie zostawiliśmy samochód. Dzisiaj jest spokojnie, tutaj jest niedziela, ta główna ulica ze sklepami troszkę mało otwarte. Yy, otwartych było, ze względu właśnie, że niedziela, ale bardzo sympatycznie. Można zawsze pospacerować, poczuć klimat tego miejsca. Teraz zmierzamy tymi wąskimi uliczkami na Europa Point. Jest to najbardziej wysunięta na południe część Gibraltaru, a jednocześnie jest to najdalej wysunięty na południe punkt naszego kontynentu.
I dojechaliśmy. Jak widzicie tutaj najdalszy, o, tak, najbardziej wysunięty yy, rejon, tak, rejon.
Tak, tutaj jest yy, latarnia, zaraz pójdziemy na nią.
O, meczet. No, zaraz pokażemy.
I tam, tam daleko mamy już Afrykę.